Dzisiaj mamy piękny dzień. Uśmiecha się do was los, uśmiecha się do was niebo. Jak będzie czasami trochę trudniej, można teraz włączyć, odtworzyć sobie i przypomnieć, dlaczego ja dziesięć, piętnaście, dwadzieścia czy trzydzieści lat temu za tego konkretnego człowieka wyszłam czy wyszedłem za mąż. Niech wam Pan Bóg błogosławi na każdy dzień waszego życia.
Ja, Łukasz, biorę Ciebie, Wioletto, za żonę
Ja, Wioletta, biorę Ciebie, Łukasza, za męża
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący.
w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.